No i tak to wygląda. Pooglądaliście trochę sobie właśnie tych murałów. No a ja jadę robić test na Dawida. Na wariata całego tego, nie? Do zobaczenia niedługo. ABS. A więc tak, moi mili, teścik zrobiony. Jak mogliście zaobserwować. No, przechadzam się teraz po Londynie. Jutro będę miał wyniki na wariata. Będzie wszystko spoko. No, 99 funtów to mnie kosztowało ta przyjemność. Także tak to jest. A tymczasem cisnę zobaczyć coś fajnego w tym parku. Dalej spaceruję. Zaraz będę wracał, ale muszę coś tutaj znaleźć, żeby wam pokazać.
Myślę, że jestem niedaleko.
Where's the stick? Link, get the stick. Where's the stick? Bring the stick. Where's the stick? Where's the stick? Stick here.
Jest.
I'm telling you to bring the stick.
Tam taki.
I'm telling you to bring the stick. Bring the stick next time. Listen to what I'm saying. Bring the stick next time. Oh, it's in a tree. Fuck it. Link, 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 here! Link! It's in a tree, can't get that.
Yeah, it's nice project.
Yeah. Lynx! Here!
Bridge over there. Powiem w ten sposób, taki klimatyczny park. Można było się przestraszyć tego diabełka. Już dawno o tym wiedziałem, miałem tu kiedyś zajechać. Teraz akurat byłem blisko. No i tak to wyszło.
Find it.
Po wizycie u fryzjera, glaca obcięta, zmierzam na jakieś dobre jedzonko. Wbijamy. Zobaczcie, co mają. Nice, clean place.
Hello. Trzy mięska zmieszane. Wygląda apetycznie. Dobra, zaczynamy do testowanka. Dobra. Kolejny dzień oczekiwania na test. Pogoda nie rozpieszcza. O, witam, witam. Aż przykro się takie coś doświadcza. No ale dalej czekam na test. Już to będzie w poniedziałek, także wyjazd opóźniony. Jestem niezadowolony z tego powodu. Dość smutny. Będę dawał znać co i jak na bieżąco. Siedzę, siedzę. Piję whiskacza. A to przychodzi wynik. Wynik wariata jest! Opuszczamy wyspę! Opuszczamy wyspę, nie, moi mili? No i co? Już na pokładzie? Chcieli mnie na teścik oszukać, czyli żebym zrobił drugi. Ten 24-godzinny. Nie wolno im się dać. Pamiętajcie. A taka tam przekąska mała.
Dobra, jesteśmy we Francji, właśnie przyjechaliśmy bez drugiej kontroli. Także we Francji nie było kontroli. No i lecimy dalej. Cel Holandia, pierwszy cel Holandia, lecimy. Lecimy w trasę. Pamiętajcie, że po prawej stronie jezdni jechać, nie? Tak jak tutaj jedziemy.
By mieć pieniędzy, tak żyję. Nie zabroni mi żaden żołnierzy i żmije, które ciągle sądzą, to jest.
W Holandii można zaobserwować bardzo dużo wiatraków. Nie wiem, czy widzicie, ale jest to taki pelikan. <laughs> Dużo takich pelikanów jest zaznaczonych na budynkach. Ta papuga, pelikan.